Witam, tu Magda i nie kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie, tylko bardzo prosty trik na przechowywanie koncentratu pomidorowego. Jeśli jeszcze nie znacie tego triku, to gorąco zachęcam do obejrzenia. Filmik będzie bardzo krótki, jeśli znacie, możecie go zignorować i zerknąć do innych moich filmów. A trik polega na tym, że jeśli kupujemy słoiczek koncentratu pomidorowego, to zazwyczaj nie zużywamy go w całości i zawsze trochę tego koncentratu w słoiczku zostaje. Jeśli wiem, że wykorzystam go w ciągu najbliższych dni, na przykład jako pastę na kanapki, czy dodatek do różnego rodzaju sosów, zup, zapiekanek itd., to zachowuję go w słoiczku, nic z nim nie robię. Ale jeśli wiem, że w ciągu najbliższych dni nie mam żadnych planów do tego koncentratu, to z całą pewnością on spleśnieje. Jest to patent naszych babci, naszych mam, który doskonale sprawdza się także w mojej kuchni. Ja porcjuję sobie ten koncentrat, to jest wyjmuję mniej więcej łyżkę stołową koncentratu ze słoiczka. Jeśli się nie mieści, no to biorę dwie łyżeczki do herbaty. Układam porcjami na folii spożywczej, delikatnie zawijam, delikatnie, ale szczelnie. Można także wykorzystać silikonowe foremki do lodów czy do czekoladek i w sumie dość często z nich korzystam, ale tylko wtedy, kiedy mam większe ilości koncentratu do przechowania, bo na przykład otworzyłam większy słoik. W przypadku takich małych porcji zawijam je w folię spożywczą. Po prostu nie chcę zajmować sobie tej foremki. Poza tym te porcje są akurat takie idealne. Jedna łyżka stołowa to mniej więcej ilości, którymi odliczam koncentrat pomidorowy i łatwo je dozować do zup, sosów czy innych dań. No i wstawiam to do zamrażarki. Kiedy te pomidorowe porcje zamarzną, rozwijam folię spożywczą, wyjmuję je, przekładam do jakiegoś pudełka i dzięki temu mam takie małe porcje idealne do wykorzystania na później. Potem wystarczy tylko wyjąć taką zamrożoną porcję koncentratu z zamrażarki i dodać do zupy, sosu i tak dalej, do czego tam chcemy. Dzięki temu koncentrat się nie marnuje, no i zawsze jest pod ręką. Mam nadzieję, że porada Wam się przydała. Jeśli tak, łapki w górę, a ja kończę filmik i życzę Wam przemiłego dnia.